Ten czas i powtórkę sobie zaliczając, powiedz mi, jak jest żółty, fioletowy, różowy.
Yellow, violet, Pink.
Policz mi od jednego do dwunastu.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Jak jest siedem?
Seven,
A osiem?
eight,
A powiedz mi, jak jest siedemnaście?
seventeen, seventeen,
Jeszcze raz? Dobrze, a dwadzieścia cztery?
twenty-four,
siedemdziesiąt jeden? Nikola, jak jest siedemdziesiąt siedem?
seventy-seven,
Pięknie. A sześćdziesiąt dwa?
sixty-two,
A sto dwadzieścia?
one hundred twenty.
Pięknie. A powiedz mi, jak jest e, serce?
Heart, line.
A linia? A powiedz mi cały alfabet, Nikola.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Ym, wyrywkowo D.
D
D. Było wyrywkowo? Pytamy. Jak pytałem, alfabet był wyrywkowo. W.
W
Pięknie. Ym, ktoś dzwoni do ciebie, Nikola, przez słuchawkę telefonu z Anglii i mówi: How do you spell your name and surname?
L
Nikola, przeliteruj.
N I K O L A
Ślicznie. Nikola, a Kopczyk?
K O P C Z Y K.
Pięknie. A dziękuję.
Thank you.
Thank you. A jak jest winogrona?
Grapes.
A wiśnia?
Cherry.
I ostatnia rzecz, brzoskwinia?
Peach.
Pięknie, to jest pięć. Za twoją całą powtórkę gratuluję.